Jesteśmy na Loli. Maciuś, taka wielka góra. Jedź Maciuś, jedź. Nic cię nie widzę, ale coś się na pewno nagrywa. Jedź, jedź sobie. Ale trasa. Ciach. Zimno jak. Jo. Aha! A ja nagrywam całą drogę, chcę nagrać. Może się uda.
Nagrywaj.
Ręce zimne, ale jedźcie, ja będę was nagrywał. Ile wytrzymam. Ale piękna góra, ja cię. Jedź, Robciu, jedź. To się uda, to nagram. Robert jak zawodowiec normalnie. Jedzie jak... A mi jest trudno, bo ja muszę jedną rękę mieć w powietrzu. Jest mi źle kręcić, ale daję radę. O, Przemciu jak jedzie. O, ja cię. Sulejka to jest zawodowiec. Robert elegancko. A tu Maciuś teraz będzie. Też jedzie sobie elegancko, daje radę. Też elegancko. Pięknie, ja cię. Ja cię! Robert stracił gacie! <laughs> A, loleczka! Jaśna. Ole widoczki, coś wspaniałego. Zjadę wcześniej i nagram jak jedziecie. Ale góra stroma w miarę. Uh. Ostro trzeba kręcić. O. A. Mogę za szybko, bo mi jest niewygodnie. Z tą ręką. O. Robciu jedzie. Robciu jedzie, jedzie jak zawodowiec. Odwaleniowiec. <laughs> O. Robert, a tam na samym dole, to sobie pojedź w lewo tą góreczką, na samym dole. Tam w lewo skręć. To tak fajnie, jest taki fajny, fajny zjazd, równy jest. Tam na samym dole, wiesz o co chodzi, nie?
Wiem, wiem, wiem.
Tam jest, ja spróbowałem, teraz bardzo fajnie się jedzie.
Przemcio. Maciuś jedzie! <laughs>
Nagraj mnie też, Jacek, będę jechał.
Tak, to poczekaj chwilę, ja zjadę trochę.
Dobra.
Poczekaj. Ładnie, Maciuś, bardzo ładnie. Ja mam najgorzej, bo ręka marznie. Muszę koordynację zachować. Niestety. Ale daję radę. Oby do dołu samego, szczęśliwie. Warunki prześwietne. Słoneczko piękne. Śnieżek piękny. O, ho, ho, ho. O. Tak. O. O. Niestety, wszystko trzeba jechać. O. Zaraz tulejeczkę nagram, tu Robercik jedzie. Robercik jedzie pięknie. Pięknie Robercik jedzie, pojechał. To zaraz tulejeczka jedzie Maciuś. A tam w brązowej kurce będzie stulejeczka. O, stulejeczka ładnie jedzie. Jedzie, ładnie Maciuś tu jedzie sobie pomalutku. A tu Przemcio, no ładnie, ładnie jedzie, ładnie. Ładnie wchodzi w zakręty. Delikatnie, pięknie. Jedź, jedź, jedź. Trzeba jechać na dół jeszcze, bym cię jeszcze w dół fajnie zrobił. Trzeba jeszcze w dół trochę jechać. Dobra, jedziemy dalej. Cały czas się nagrywa. Jedziemy. Gdzie Robert już pojechał? O, jest tam, dobra. Jedź Maciuś. Widzę go. Jedź, jedź do przodu, ja za plecami się nagram. Jedź, przede mną jedź. Tak trochę, jedź, jedź, ja cię nagram. Jedź trochę parę metrów przede mną, jedź, jedź. Ja będę starał się jechać trochę za tobą, ale wiesz. Nagram cię, jak ładnie jedziesz, koordynujesz. No Lola jest przepiękna. Przepiękna Lola. Robczy jedzie pięknie i tu Przemuś. Bardzo ładnie. Bardzo ładnie koordynacja, przepięknie. Bardzo ładnie, bardzo ładnie. Bardzo ładnie. Ja trochę na Maciusia poczekam, ale nagrywa się cała trasa, jak mi ręka nie odpadnie. Bo już czuję mrozik. A? A? Dawaj Maciuś, dawaj, jedź. Jedź, jedź Maciuś, jedź. Jedź na dół, jedź. Jeszcze masz dwa i pół kilometra albo trzy. Co?
A dbałeś telefon?
Tak. Calutki ma naładowany.
Jedź Maciuś, jedź ładnie. O, góra. Uh, uh. Ostro szoszować. Jeszcze niewygodnie mi, ale co zrobić? Trzeba nagrać. Bo kto nagra, jak ja nie nagram? Ostra jazda. Ostra jazda. Piękna jazda. Coś wspaniałego. Waruneczki piękne. Waruneczki piękne. To? Się tylko nie wyrzuć. Bo nie lubię mokrej ręki. A, górka piękna. A będzie jechał Przemek. O, Robciu podjechał ładnie. Przemek Maciuś już niedługo. Ręka mi odpada, ale damy radę. O. O, Przemuś jedzie. Przemuś jedzie bardzo ładnie. Bardzo ładnie. Prawo, lewo. Brązowa kurteczka. A z tyłu Maciuś jedzie, a tu Przemciu. Bardzo ładnie. Jedziemy, Maciuś, jedziemy, elegancko. I na dół, z powrotem. Faka maraka. Jejku, mam nadzieję, że się nagrywa, no. I tak zimno w łapy. O. O. Mam nadzieję, że się nagrywa. Bo się żarze, tak mi zimno w łapy, że nie wiem. Maciuś jedzie tam, czekaj, Maciuś. Sulejka, Maciuś tam u góry jest, tak? Gdzie, bo nie widzę.
Ledwo się utrzymałem tu.
Tu jest Maciuś. Co?
Ledwo się tu utrzymałem.
Dobrze, ładnie.
Ledwo się utrzymałem, tak.
Dobra, jedziemy w dół bardziej. Puśćcie mnie. Nagrywam dół.
A. O, tu dziewczyna orła wywinęła. O, zdarza się najlepszym. Tak. Zdarza się najlepszym. Tu mamy zjaździk. W prawo, w lewo. Tak. I ciach. I zaraz będzie kawałek na dzidę. Żeby się odpędzić. Oj, jeszcze nie, jeszcze nie. Jeszcze nie. O kurczę, jak zimno w łapce. Rękawiczki to ciężko. Gdzie jechać? Tu jest góreczka piękna. Piękne słoneczko świeci. I tu muszę jechać na dzidę, żeby się rozpędzić. Żebym się nie musiał później odpychać. To troszeczkę jest głaściej. A, zimno w łapę. No, muszę się skupić. O! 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 Tak, ciągle jedziemy. Jechałem trochę szybciej, to się odpychać nie muszę. Ciągle jadę. I na styk dojadę. Ludzie nie jadą na dzidę i muszą się odpychać. Tak, ręka mi skostniała prawa. Ale jakoś idzie. No.
Jedź, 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 jedź. Troszeczkę jechałem na dzidę. Ale się uda. Jeszcze kawałeczek, jeszcze kawałeczek. Dojadę po jak zawsze. Tu jest trochę równiej. Dosłownie parę metrów. Jeszcze, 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 jeszcze. Jadę, jadę, jadę. Uda się. Pięknie jadę. Mogę jechać w prawo albo w lewo. Idziemy w prawo. Nie, tu jest to, a tam jest ta trochę. Idziemy kilka. Ciach. Jesteśmy. Ach, dobra. Czekamy na nich, jak przyjadą. Ach. Tak. Tu są wyciągi. Tu kolejka. Tak. Tak, a tam ludzie jedą wyciąg na Puchatka. A tu Lola. A podjedzie, Robercik jedzie. Jedzie Robcio. Jedzie. Jedzie Robcio, elegancko, jedzie stulejeczka, ciach. Ciach.
Idziemy, nie?
No, jeszcze tylko Maciuś. On jedzie? Zaraz jedzie, nie? Był, jechał też na dzidę kawałek z tego co wy?
Razem go wzięliśmy. On tam przystaje na tej prostej, wiesz, bo on za mało jedzie na kreskę, wiesz?
Na, na końcówce, tak?
No.
No ale już chyba dojedzie. Jechaliście tu w lewo, co ci mówiłem? Nie. Dobra, tu wyłączam. Maciuś zawsze.